No cześć, drogi widzu.
It's almost here.
Tak.
Steam Autumn Sale, The Revenge is coming to...
Wreszcie nadszedł ten dzień i ten moment.
Wait, there's no revenge for a season.
Na kanał wjedzie kanał...
What am I doing? Ah, this was the script for Steam Scream.
Tfu, kanał, kanał.
<clears throat> Sorry.
Wleci materiał z tego, co Steam dla nas przygotował.
The Steam Autumn Sale seeks revenge on no one as it gets ready to bring discounts and demos to the Steam masses, November 21st through 28th.
Mi spodobało osobiście oglądanie ich tych animacji, co robią, tak?
It's a week filled with deals on games from the big AAAs to the mighty independents, covering every genre you can think of.
Starają się być śmieszni, w sumie tak jak ja. Nie wiem, komu lepiej wychodzi, czy im, czy mnie.
So come fill up your library with cool new games. And while you're here, submit your nominations for the annual Steam Awards.
Ale włączyłem wam napisy. Oglądacie w ogóle te animacje?
During the entire week of the Autumn Sale, vote for your favorite games that have launched in the last year across all kinds of categories.
Głosujecie w ogóle w tych? Ja akurat w tym głosuję, bo lubię zgarnąć nagrodę na profilu.
We'll announce official nominations in December. Steam Autumn Sale, The Revenge. Ah, no, sorry, no revenge. Steam Autumn Sale returns November 21st through 28th.
Straszne.
See you then.
No. To już parę dni straciliśmy, bo ten materiał powinien wlecieć wcześniej, ale że nie wleciał, no to ja, drogi widzu, jeszcze spróbuję cię przekonać w ten sposób, że na moim kanale w playlistach zawsze staram się, oprócz playlist z gierkami, poradnikami, jak widzisz, wrzucam te materiały. I tu wyląduje też dzisiejszy odcinek, ale przejdźmy do konkretów, słuchajcie. Lords of the Fallen. O dziwo, tytuł, który może nie wszyscy znają, ale za to myślę, że warto poznać, jak nie znacie. To tak naprawdę dziwi mnie trochę, czemu to nie jest druga część, jak dobrze pamiętam, bo już była gra o takim tytule, wydana notabene przez tego wydawcę, tylko jeszcze chyba pod poprzednią nazwą, już nie pamiętam tego. Ale świeżutka gra, słuchajcie, przeceniona z 250 na 164. Generalnie w moim zestawieniu dzisiaj znajdziecie same gry z historycznie niskimi cenami. Historical low price. I oto oczywiście dowód, obiecałem wam, mam nadzieję, że wam się podoba takie właśnie pokazywanie. Gra co prawda zbiera mieszane opinie ze względu na optymalizację, no ale my już przejdźmy do drugiej giereczki, którą jest projekt Warlock. Bardzo dynamiczny shooterek z taką klimatyczną retrografiką. Zdecydowanie muszę go ograć, ale najpierw mam pierwszą część na koncie do ogrania. No niestety tych gier wychodzi za dużo. Ja już wam, wydaje mi się, ten tytuł wam pokazywałem.
Dwójeczka jest teraz do dostania za 36,59 i naturalnie jest to historycznie niska cena, a możecie też sobie sprawdzić jej demko za darmo. No i oczywiście przekazuję wam tą informację zarówno na Gogu, jak i na Steamie, ale ja grywam tylko na Steamie, więc jest to najniższa historycznie cena. Lećmy dalej, słuchajcie, Need for Speed Unbound, ostatnia część Need for Speeda, wszystkim doskonale znana, doczekała się przeceny. Szczerze, no była opcja dorwać tą grę taniej. Ja już zrobiłem podejście do tej gry. Efekty być może zobaczycie na kanale. No w sumie 6 dyszek, nie? Nie czarujmy się. I 6 dyszek to jest najniższa cena, żeby nie być gołosłownym. Jak wyrzucimy sobie keyshopy, damy powiedzmy 3 miesiące, no to jest, prawda? Zresztą taniej też nie było, co też wam w tym momencie pokazuję. I co my tu mamy, słuchajcie?
This is Joseph Fares, game director at Hazelight, and I'm here to show you gameplay of It Takes Two.
Wyobraźcie sobie, że poza strzelankami, poza grami samochodowymi, ja od czasu do czasu lubię pograć sobie w jakąś platformówkę, gierkę akcji.
The game is a co-op action-adventure platformer with a focus on marrying the story and gameplay.
I moją uwagę zwróciło tutaj It Takes Two.
You play as Cody and May, two parents that have decided to divorce. Of course, this upsets their daughter Rose, who creates two dolls that the parents magically turn into.
Gierka raczej wam znana doskonale. Więc co tu dużo się rozwodzić.
But with the guidance of a cheesy love book called Dr.
No 54 ziko za ten tytuł, naturalnie historycznie niska cena, w keyshopach nie ma jej taniej, więc lecimy dalej.
Hakim,
Black Mesa, tytuł, który regularnie pojawia się w moich zestawieniach, ale odświeżony Half-Life, pełna pierwsza część na tak zwanym remasterze. Swoją drogą Half-Life obchodził 25 bodajże, jak pamiętam, urodziny i był do odebrania za darmo, ale nie zdążyłem wam wrzucić tej informacji. Myślę, że obowiązkowy tytuł dla kogoś, kto chce zobaczyć, jak wyglądały te strzelanki. No a teraz 14,39 i wydaje mi się, że to może być albo wyrównanie ceny, tak. To jest tak naprawdę wyrównanie ceny, ale tutaj mamy z tego roku, więc nadal jest to, uważam, dobra oferta. I kolejny tytuł, w który ja osobiście bym chętnie zagrał, może kiedyś zagram. Tytuł, myślę, że znany, trochę kontrowersyjny, natomiast
So we're isolated. No comms, no transport.
w miarę ciekawa giera. Mam na nią cały czas oko. No i ogólnie to, co wam, prawda, dzisiaj pokazuję, to są wszystko tytuły, które sam chętnie bym zagrał, chętnie bym wam pokazał na kanale, ale na wszystko może mi braknąć życia.
For reasons that are unclear to me,
Natomiast wy możecie sami sobie to sprawdzić.
you are her perfect match.
Demko do grania, no 128 złociszy, ale to jest konkretniejszy tytuł. I jeszcze tylko szybkie spojrzenie, patrzcie, cena spada zarówno w keyshopach, jak i oficjalnych sklepach i idzie w dobrym kierunku, także jest spoczko. Hellblade, tytuł, który chyba też był u mnie w jakimś już zestawieniu, myślę, ale tylko gierka za 16 złociszy, starszy tytuł.
I made a promise. I'll give you my life.
No, na trailerze może za dużo niestety akcji nie widać, ale bardziej zachęcają klimatem. I Hellblade 16 Ziko, w Key-shopach też go taniej nie ma, także dobra, myślę, pozycja. Carrion, to wydaje mi się, że na pewno było w ostatnim zestawieniu, więc tutaj nie będę się za dużo rozwodził na tej grze, o tej grze, przy tej grze. Walczymy z jakąś kupą gluta, mięsa, natomiast jest to ciekawe i może kiedyś przyjdzie dla mnie czas. 27,5 złotego i ceny, no tu akurat są powiedzmy zbliżone, chociaż jak popatrzymy na oficjalną dystrybucję, o, ta cena już była, no minimalnie było drożej. BattleBit Remastered. Tytuł, który narobił bardzo dużo szumu i bardzo fajnie. To był tytuł w ogóle, do którego zapisałem się do bety, ale z braku czasu nie zdążyłem tego ograć. Więc teraz no, trzeba wydać 54,39, żeby zobaczyć tą strzelankę w akcji. Do mnie przemawia sam fakt, że to jest strzelanka. Nie przeszkadza mi ta grafika, ale też tak w 100% nie zachęca. Zdarza się, że zagram w tego typu gierkę, ale czy bym dał za to teraz 54 ziko? Nie wiem, wydaje mi się, że nie. Natomiast zobaczmy, no już dwa razy była ta cena, czyli jest szansa, że powolutku będzie też spadać. Czasami warto zaczekać. Słuchajcie, Terminator Resistance to jest tytuł, który ja na pewno kupuję na kolejnej wyprzedaży Steam. Protoplasta Robocopa, którego ogrywałem u siebie na kanale. Gierka polska, wydana, wyprodukowana przez Teyon. 62 ziko. I jak tutaj spojrzymy, to wydaje mi się, że ta cena już chyba była, tak. Trzyma cały czas skubaństwo cenę. Nie chcą puścić tego niżej, ale ja chyba mam już dość czekania, bo chcę zagrać w Terminatora. I tak się złożyło, że to nasze zestawienie Głównie tutaj są strzelanki, ale uwierzcie mi, spędziłem ponad godzinę wybierając te gry, żeby to były naprawdę historycznie niskie ceny, albo takie, których nigdy nie było, albo po prostu wyrównanie do historycznie niskiej ceny.
Today I wish to speak to all who are choosing. I know that you believe
Serious Sam, no jak ktoś grywa w strzelanki, to nie trzeba tej serii nikomu przedstawiać, także ja więcej o tej serii nie będę nawijał. Krwawa gra, pełna akcji, dużo potworów, kosmitów, futurystyczna science fiction, bla bla bla, bla bla bla. Jedyne... A, bo to jest upgrade, dobra. 37 zł za ten tytuł i to jest naprawdę dobra cena, bo widzicie, że nawet w keyshopach jest droższa. Co my tu mamy? Kolejna strzelanka, a to zaskoczenie. Insurgency Sandstorm. Sieciowa giera. Pewnie mogliście o niej słyszeć, bo już ma parę lat. No, sieciowych gierek jest dużo. Przebić się na tym polu wcale nie jest łatwo. Natomiast, jak powiedziałem, to jest zestawienie histerycznie niskich cen i proszę bardzo, oto dowód, że po raz drugi dopiero jest ta cena. Tak to było cały czas drożej, a my lecimy dalej. Succubus. To jest gierka, która też była u mnie na pewno. Dosyć specyficzna, no ostrzegam, że brutalna i tak dalej. 18+ tytuł. 30 ziko. Wydaje mi się, że to będzie tylko wyrównanie tej ceny, tak, która była poprzednio, dobrze pamiętałem. No ale zawsze to okazja dla kogoś, kto przegapił. I mamy wreszcie grę samochodową. Będzie ich kilka w tym zestawieniu, także spokojnie, spokojnie. Ja osobiście no zastanawiam się nad tą grą już od jakiegoś czasu, no bo gra o resorakach, no Hot Wheelsy, kto ich nie zna, kto się nimi nie bawił, no chyba wszyscy, przynajmniej ci, co nie bawili się lalkami, ha ha ha, suchar. No mnie to przekonuje, no. I może wreszcie to już pora wydać 25 ziko za podstawową wersję gry. To osądźcie sami. W keyshopach no drożej, plus tam jakieś prowizje, zawsze czasami jakieś ryzyko się pojawia. A tutaj proszę bardzo, było parę złotych drożej, czyli kolejne parę złotych staniało. Rafcik, Survival, chyba jedyny właściwie w tym zestawieniu.
No ale tutaj nie ma co się rozwodzić, 48 ziko. O dziwo to nie jest historycznie niska cena. Historycznie niska cena jest w Keyshopie, więc tu wydaje mi się, że wkradł mi się mały błąd, ale to i tak jest dobra cena. Zresztą zobaczmy na to, słuchajcie, tutaj i proszę bardzo. 48, 48, no cały czas tutaj jest wyrównanie, ale gdybym miał kupić grę w Keyshopie przy takiej różnicy małej plus ewentualna prowizja, to na pewno bym kupił na Steamie i do tego was namawiam. No i jest kolejna gra samochodowa. Generalnie na serię Need for Speed jest przecena, są historycznie niskie ceny, 12 ziko w tej chwili Payback kosztuje.
Tony Cedric Airport, 0 to 60 in 2.7 seconds.
Ja te Need for Speedy mam niepoogrywane, myślę, że będę je ogrywał na kanale, tylko wszystko w swoim czasie,
Intercept and drag it to What do you think?
Hit and run. Get me close to the truck and I'll take care of the rest.
bo nie chcę za dużo serii prowadzić, także możecie być spokojni, że zobaczycie te gry u mnie.
Close to that truck before it hits the tunnel.
No i co, tak jak powiedziałem, 12 ziko w Keyshopach, proszę bardzo, po 17 ten tytuł jest.
Let's hustle and let it
I mamy kolejne wyrównanie, tak, bo ta gra już była w tej cenie raz, poprzednio była za 18. Ride 4, czyli wyścigi, ale wyścigi dla tych, co robią motocykle. Ja uwielbiam motocykle, chociaż niekoniecznie pędzenie nimi po torach. Natomiast jeżeli komuś by się to zamarzyło w dobrej cenie, w świeżą grę, no to właśnie po to macie ten tytuł. No momentami przyznam, że wygląda naprawdę bajecznie, a to wszystko za 25 ziko, słuchajcie, i oczywiście historycznie niska cena. No i mamy, słuchajcie, na sam koniec Battlefieldy, seria Battlefieldów w niskich cenach, piątka, jedynka, jak widzicie tutaj, to już nawet wam nie pokazuję. I tu jeszcze się wplątało The Callisto Protocol, którego nie zdążyłem otworzyć na Steamie, ale myślę, że doskonale też wam tytuł znany.
All of my nightmares.
Mnie takie klimaty horrorowe przekonują. Też może kiedyś, ale może wy zdecydujecie się na to już podczas tej wyprzedaży. 87, 15 i jak widzicie wykresy spadają, czyli jest to doskonała okazja. I co tu jeszcze mamy? Mamy Surgę, czy też jakkolwiek to chcecie, wymówcie sobie. Bardzo tania gra. No tytuł starszy, Ale myślę, że można w niego jeszcze popykać, słuchajcie. No i tu jeszcze jeden Battlefield się trafił, a ja na tym kończę. Mam nadzieję, że coś wybraliście. Dajcie znać, co was zainteresowało z tej wyprzedaży. I do zobaczenia w kolejnych materiałach. Angel666 Tester Gier. Zostaw lajka i napisz, co chcesz. Heja!